Cześć, tutaj Gosia. Witam Was serdecznie na jodze na zgrabne, smukłe, jędrne i seksowne pośladki. <laughs> To jest to, o co mnie pytaliście, więc ja odpowiadam. Dzisiaj będziemy wzmacniać dolne partie ciała, więc na pewno poczujecie nie tylko pośladki, ale też całe nogi. Zaczniemy sobie od stania na macie. Ustawiamy się na początku maty, stopy razem, nogi razem, aktywne nogi już teraz. Bierzemy długi wdech i wyciągamy mocno ręce w górę do sufitu. Wydłużamy kręgosłup. Na wydechu od razu uginamy nogi w kolanach, dłonie na wysokości serca, siadamy do pozycji krzesła i w tej pozycji zaczynamy pomalutku pulsować, czyli schodzimy gór, dół, gór, dół, <laughs> dół, góra, pomalutku w górę i do dołu. Rozgrzewamy sobie na początku nogi, rozgrzewamy pośladki. Cały czas spokojnie oddychamy. Długi wdech i długi wydech. Zaraz kończymy. Sprawdzamy, czy możemy zejść troszeczkę niżej, populsować troszkę niżej. I uwaga, zatrzymujemy i schodzimy teraz jak najniżej. Prostujemy ręce. Nisko, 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 nisko. Jeszcze chwila, chwila. I prostujemy nogi, schodzimy do skłonu. Długi wdech, wydłużamy kręgosłup i na wydechu idziemy do psa z głową do dołu. Rozciągniemy troszkę nogi, kręgosłup, rozluźnimy głowę. Długi, spokojny oddech i unosimy sobie lewą nogę tuż nad ziemią. Będziemy ją kierować do boku i z powrotem do dołu. W górę na wdechu i na wydechu dół. Kilka razy. Stopa jest aktywna, noga jest wyprostowana. I staramy się, aby stopa była mniej więcej na wysokości biodra, kiedy idzie w górę. Na spokojnie. Długi oddech. I teraz prostujemy sobie z powrotem nogę, ściągamy palce stopy, kierujemy ją w górę i po skosie za lewą nogą. W górę na wdechu i na wydechu po skosie za lewą nogę. Cały czas noga jest aktywna, mocna, wyprostowana. A my cały czas jesteśmy w psie z głową do dołu. Nic się tutaj nie zmieniło. I mocno wyciągamy nogę w górę na wdechu i na wydechu kierujemy sobie stopę między nasze dłonie. Trzymamy równowagę, wchodzimy w górę. Mocny brzuch, schodzimy nisko, prawe kolano nad prawą kostką, ręce wyciągnięte do sufitu. Mocny brzuch, otwarta klatka piersiowa i uwaga, lewe kolano delikatnie do ziemi i z powrotem w górę. Dół i góra. Czyli uginamy delikatnie lewą nogę w kolanie. Schodzimy delikatnie do ziemi, tuż nad ziemią jesteśmy, nie odkładamy go całkowicie. I z powrotem unosimy i prostujemy nogę. Pracujemy. I uwaga, teraz schodzimy nisko i zostajemy. Na moment dosłownie zostajemy. Nisko, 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 nisko jesteśmy. Delikatnie ugięte lewe kolano. Nisko na prawym. 4, 3, 2, 1. Uff, idziemy do wojownika drugiego. Cały czas prawe kolano jest nad prawą kostką, lewa noga prosta, wyciągnięta, wydłużona. I na kolejnym wdechu prostujemy obie nogi, ręce w górę. Na wydechu do wojownika drugiego. Wdech w górę i wydech do dołu. Długi, mocny wdech. Wydech, mocne nogi do wojownika drugiego. Wprowadzimy dzisiaj troszkę ruchu do naszej jogi. Będzie mniej pozycji statycznych. Będzie to bardziej joga dynamiczna. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, tak samo jak mnie. A teraz pomalutku przechodzimy do wojownika drugiego i zostajemy tutaj. Przez moment, dosłownie na 10 sekund. Zostało nam jakieś 5. I wychodzimy z pozycji. Idziemy teraz do naszej lewej nogi, do takiego niskiego przysiadu. Możemy być wyżej, możemy być niżej, wszystko w zależności od naszego stopnia elastyczności. Ręce mamy złożone. Trzymamy przez chwilę tę pozycję. I uwaga, wchodzimy teraz troszkę wyżej, podnosimy pośladki, pupa w górę, ręce w górę i zostajemy. Ja wiem, że to jest mega intensywna pozycja, dlatego zostaniemy tu dosłownie na dwa długie wdechy i wydechy. I jeszcze jeden długi wdech. Pięknie. I na spokojnie wychodzimy z pozycji. Teraz jesteśmy przy naszej lewej nodze. Zostajemy na prawej dłoni. Lewą stopę obracamy sobie tak, żeby była równolegle z zewnętrzną krawędzią prawej stopy, bo jesteśmy na prawej krawędzi stopy. I teraz pomalutku opuszczamy biodra do maty i z powrotem unosimy w górę do sufitu. Delikatnie do dołu i w górę. Kilka razy. Jeszcze pracujemy na biodra, na pośladki, wzmacniamy tutaj wszystkie mięśnie. Przy okazji rozciągamy. Trzymamy teraz biodra w górze i mocno wyciągamy je jak najwyżej, jak najwyżej, tak żeby rozciągnąć tutaj się troszkę. Długi oddech.
I pomalutku lewa dłoń z powrotem na matę, pies z głową do dołu. Wyciągamy kręgosłup i powoli przechodzimy dłońmi w stronę stóp do skłonu. Stopy na szerokość bioder, uginamy nogi w kolanach i jeszcze raz wchodzimy do krzesła. Ręce na wysokości klatki piersiowej i pulsujemy. Teraz będzie troszkę krócej niż poprzednio. Sprawdzamy, czy czujemy już nogi, czy może jeszcze nie. Jak nie czujemy, możemy zejść niżej i niżej i niżej. <laughs> I jeszcze chwilkę. Bardzo mały zakres ruchu. I uwaga, prostujemy ręce, zostajemy już tutaj i schodzimy jak najniżej. Ale pięty cały czas muszą zostać na macie. Brzuch nie opiera się na udach. Absolutnie. Jest w powietrzu, tak to nazwijmy, a my jesteśmy jak najniżej. I rozluźniamy z powrotem, idziemy do psa z głową do dołu. Wyciągamy mocno kręgosłup. I robimy lewą stronę. Lewa noga w górę, nad matę i idziemy do boku. Mocny wdech w górę i wydech z powrotem do dołu. Może już czujecie pośladki. Ja w tym momencie już czuję. Kilka razy. Mocno do boku i z powrotem do psa z głową do dołu. Ściągamy palce stopy i idziemy w górę i wychodzimy po skosie za prawą stopę. W górę na wdechu i na wydechu za swoją prawą stopę, prawą nogę, tak żeby noga szła po skosie. Mocny wdech w górę i wydech do dołu. Pięknie. Ostatni raz. Wydłużamy nogę i kierujemy ją między dłonie. Lewa stopa między dłońmi, wchodzimy w górę. Otwieramy klatkę piersiową, trzymamy równowagę. I na wdechu wyciągamy ręce w górę do sufitu. I to samo co poprzednio, będziemy uginać tym razem prawe kolano, schodzić nisko i z powrotem w górę. Kilka razy. Delikatnie uginamy kolano z tyłu, ono nie musi dotykać maty, ono po prostu schodzi niżej. Wszystko robimy we własnym zakresie. Pomalutku. Pomimo że jest to joga dynamiczna, to i tak zawsze słuchamy siebie i zawsze robimy wszystko we własnym zakresie. Zostawiamy kolano nisko i trzymamy przez chwilę. Przez chwilę jeszcze trzymamy. Spokojny, długi oddech.
I uwaga, pomalutku przechodzimy do wojownika drugiego. Lewe kolano nad lewą kostką, prawa noga wyprostowana. I to samo co poprzednio, obie nogi proste, ręce w górę, wdech i wydech, wojownik drugi. Góra, wdech i wydech, dół. Staramy się zejść coraz niżej z wydechem, pamiętając, aby kolano cały czas było gdzieś nad lewą kostką, abyśmy nie wychodzili kolanem poza linię stóp, poza linię palców. Mocne ramiona w górę i do dołu. I trzymamy pozycję wojownika drugiego przez moment. Na dosłownie jeszcze jeden długi wdech i wydech. I pomalutku przechodzimy do niskiego przysiadu. Tym razem na prawej nodze, lewa noga jest wyprostowana, ręce są złożone. Trzymamy przez chwilę. Pamiętajcie, jesteście albo nisko, albo wysoko, na tyle, na ile pozwala wam ciało. Uwaga, pośladki w górę, ręce w górę. Uff, trzymamy pozycję. Ja wiem, że ona jest mega wymagająca, ale też daje piękne efekty, więc trzymamy. Jeszcze przez chwilę. Prosty kręgosłup, ręce wyciągnięte do sufitu. 3, 2, 1. O, rozluźniamy, kierujemy się teraz w stronę naszej prawej nogi i tak samo odwracamy sobie stopę do przodu. Stopa jest mniej więcej na wysokości biodra. Lewa stopa na zewnętrznej krawędzi. Prawa ręka w górę. I uwaga, bioderka dół i góra. Kilka razy. Długi, spokojny oddech cały czas utrzymujemy przez całą praktykę. I trzymamy biodra w górze. Wyciągamy je jak najwyżej, rozciągamy. Mocno w górę. Długi, spokojny oddech. I pomalutku opuszczamy je na matę. Uff. To było wymagające, ale też dające takie poczucie energii. Idziemy do leżenia na plecach. Odpoczniemy trochę, ale też tak nie do końca, bo zrobimy sobie jeszcze jedną pozycję tutaj. To już będzie nasza ostatnia pozycja. Stopy przy pośladkach, biodra w górę, ręce wzdłuż ciała, na wdechu i na wydechu z powrotem pośladki do dołu. Wdech góra, mocno wypinamy w górę i wydech rozluźniamy. I jeszcze raz w górę, wdech, mocno kierujemy biodra jak najwyżej i na wydechu rozluźniamy. I teraz prawa noga w górę, biodra w górę. W górę na wdechu i na wydechu delikatnie do dołu. Wdech do góry, wydech dół. I jeszcze raz kierujemy mocno biodra w górę Rozluźniamy na wydechu. I teraz trzymamy mocno biodra w górze, palce stopy są ściągnięte. Utrzymujemy przez chwilkę tę pozycję. I powolutku rozluźniamy prawą nogę, od razu unosimy lewą, cały czas biodra w górze. I to samo, biodra w górę na wdechu, wydech delikatnie do dołu, ale nie odkładamy całkowicie bioder na wydechu, zostawiamy je tuż nad matą. Mocno wychodzimy w górę i delikatnie rozluźniamy, ale też nie całkowicie na wydechu. I teraz zostajemy w górze, wyciągamy biodra jak najwyżej, palce lewej stopy ściągnięte. Wysoko, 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 wysoko. I powolutku rozluźniamy lewą nogę, wyciągamy biodra jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. I rozluźniamy na matę. Przyciągamy nogi do klatki piersiowej, obejmujemy się. I teraz kierujemy sobie prawą kostkę, zaczepiamy o lewe kolano, chwytamy sobie za lewy piszczel albo za lewe udo. Uaktywniamy prawą stopę, delikatnie rozciągniemy pośladki. Teraz już możemy odetchnąć, zrobić długi wdech i rozluźnić wydech. I zmieniamy sobie stronę. Lewa kostka nad prawym kolanem, lewa stopa aktywna, czyli stopa flex. Chwytamy sobie albo za udo, prawe udo, albo za piszczel. Rozluźniamy ramiona i bierzemy sobie spokojny, długi oddech. Już możemy się rozluźnić. I pomalutku przyciągamy jeszcze raz obie nogi do klatki piersiowej, przytulamy mocno siebie. I rolujemy ciało w górę i do dołu. Na końcu siadamy sobie na macie, w wygodnym siadzie. Poprawiamy włosy. <laughs> Wyciągamy ręce w górę do sufitu na wdechu. Na wydechu łączymy razem dłonie. Umieszczamy na wysokości serca. Bierzemy jeden długi wdech i wydech. I dziękujemy sobie bardzo za dzisiejszą praktykę. Bardzo Wam dziękuję. To była intensywna praktyka. Mam nadzieję, że poczuliście to, co mieliście poczuć, bo ja poczułam. To jest jeden z filmików z serii wzmacniających. Inne znajdziecie gdzieś tutaj, po lewej albo po prawej stronie je umieszczę. Dlatego klikajcie, oglądajcie, ćwiczcie i dajcie znać, jak Wam się podobało. Buziaki, trzymajcie się, pa pa!